O nie, moja rybka, muszę się z nią pożegnać.
SmileSlow jest bardzo smutny, bo musi się pożegnać ze swoją rybką.
Papa rybko, żegnam cię na zawsze. Już nie będę miał rybki. Moja kochana rybka, <laughs> będę pamiętał cię na zawsze.
I SmileSlow został bez rybki. Widzowie, SmileSlow pożegnał się ze swoją rybką. Zobaczcie, jak on płacze, jaki on jest smutny. Widzowie, on musiał normalnie pożegnać się z jego rybką, bo jego rybka, no padła, niestety, niestety. No tak się czasami bywa i zobaczcie, jaki on jest smutny. Ja cię kręcę. Musimy mu jakoś pomóc, musimy mu jakoś poprawić humor. Widzowie, wiecie co, wpadłem na pomysł, że ja, ja zamienię się w rybkę. Pójdę teraz do jakiegoś czarodzieja i wezmę od niego eliksir na zmianę ciał w rybę. I normalnie zamienię się w rybkę, żeby poprawić humor SmileSlowowi. No bo SmileSlow jest naprawdę smutny. On poszedł teraz do domu, on płakał strasznie. Ja cię kręcę. No musimy poprawić humor, widzowie, naprawdę. Zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie subika i napiszcie w komentarzu rybko SmileSlowa, rybka SmileSlowa. Napiszcie rybka SmileSlowa, ja wam dam serduszko normalnie i teraz idziemy się zmienić w rybkę, widzowie. No idziemy, tutaj wiem, że jeden taki był czarodziej, no villager i normalnie on ma eliksir i ja wezmę od niego ten eliksir i zamienię się w rybę. Dobra, widzowie, lecimy do niego do chatki, zaraz normalnie wchodzimy. Dzień dobry, dzień dobry villager, cześć, cześć, cześć. Ja normalnie chciałbym miksturę, mam kasę jak coś, proszę bardzo, kasa jest twoja. Chciałbym miksturę na zamianę się w rybę. Masz takie coś? Na pewno masz takie coś, bo wiem, że ty takie coś masz, takie informacje dostałem, więc dawaj mi tu ten eliksir, ja normalnie biorę i się zamieniam w rybę. Raz, dwa, raz, dwa, proszę bardzo.
Proszę, proszę, to dla ciebie, tak, tak, weź sobie ten eliksir. O, zamienia normalnie w e, rybę, weź sobie go, dobra. I tutaj na pewno sto procent zamieni się w rybę. Dzięki za kasę, na razie.
Dobra, dzięki villager, dzięki villager, idę normalnie, dzięki, dzięki villager. Dobra, widzowie, mamy tutaj, zobaczcie ten eliksirek. Mamy ten eliksirek normalnie i zaraz się zamieniamy w rybę. Naprawdę zamieniamy się w rybę, zostawcie łapeczkę w górę, a ja normalnie to piję i zamieniam się w rybę. Widzowie, trzy, dwa, jeden, jedziemy, pijemy to! Zobaczcie, zamieniłem się w rybę, widzowie, normalnie jestem rybą, jestem, jestem rybą, oj, ej, ciężko się oddycha, czekajcie, idę do SmileSlowa, o ja, ej, ale bez, normalnie bez wody to jest ciężko. SmileSlow, ból, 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 gdzie jesteś, SmileSlow? O, zobaczcie, to jest SmileSlow kropka p l. Zobaczcie, wejdziecie sobie tutaj w menu i Majki, to normalnie możecie zobaczyć i macie tutaj taką bluzę Majki i Niko i macie też normalnie taką koszulkę Majki i Niko i brelok Majki i Niko i wszystko macie na SmileSlow kropka p l. Gdzie jest SmileSlow? Ej, ja jestem tą rybką, zaraz ja sam padnę, bo nie mam normalnie gdzie oddychać. Gdzie jest ten SmileSlow?
SmileSlow! Jestem twoją rybką.
Eee, co to jest za rybka?
Ból, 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 woda, ból, ból, woda, woda, ból, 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 woda, woda, ból, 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 ból. O, jestem, jestem w akwarium, widzowie, normalnie. Na całe szczęście wrzucił mnie do tego akwarium, bo normalnie myślałem, że przestanę oddychać, to przecież rybki przecież nie oddychają normalnie na powietrzu, więc muszę jakoś oddychać pod wodą. Ból, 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 ból. O, zobaczcie, on się cieszy normalnie.
Ej, może to będzie moja nowa rybka.
Zobaczcie, jak on jest zadowolony, że ma rybkę normalnie. Zobaczcie, jak się cieszy.
Juhu, mam nową rybkę. O tak.
Ból, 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 jestem nową rybką twoją, ból, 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 ból. Zobaczcie, jak sobie pływam sobie tutaj po tym, normalnie, jestem taką jego rybką, normalnie nową. Ból, ból, jeść, ból, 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 ja bym chciał ból, ból jeść, am, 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 am. No ból, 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 daj mi jeść, ból, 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 ból.
O, rybka pewnie jest głodna, już ci daję jedzenie.
Ja głodna, głodna rybka, ból, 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 ból. O, co mi daje? O, mi daje jeść do jedzenia chleb? Rybki jedzą chleb? Dobra, zjem ten chlebek, niech mu będzie. Dzięki za chlebek. O, nawet całkiem niezły ten chlebek, tylko że rybki nie jedzą chleba. Nie wiem, co to SmileSlow karmi swoją rybkę poprzednią normalnie chlebem. Masakra. Ból, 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 ból. O, dziękuję za kolejny chlebek. Mm, niam, niam, niam.
O, ale fajnie sobie jesz, rybko.
Ból, ból, ból. Ym, za małe akwarium. Ból, ból. Ja bym chciał trochę coś większego. Większe. Ból, ból, ból. Ja bym chciał popływać, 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 popływać. Ból, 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 ból. Weź mnie stąd. Ból, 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 ból.
Chodź ze mną, rybko, pokażę ci coś.
O, widzowie, chyba idziemy gdzieś do jakiegoś basenu, co? Do jakiego basenu? O, coś mnie pcha. Tylko SmileSlow szybko, bo ja nie mam powietrza tutaj. O, wrzucaj mnie szybko. O, o tak, zobaczcie, widzowie, jestem w basenie. Ale ma duży basen super zrobiony. Zobaczcie, normalnie jakbym był w oceanie. Ból, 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 ból. Ból, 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 ból.
Juhu, rybka pływa u mnie w basenie.
Ból, ból, chodź popływać ze mną. Ból, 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 ból.
Też wskakuję.
O, zobaczcie, SmileSlow wskakuje i pływa ze mną. Zobaczcie, jak ja jest szczęśliwy, szczęśliwy, że ma rybkę.
Ale super, mam nową rybkę i razem z nią pływam.
Normalnie pływam sobie ze SmileSlowem, widzowie, mi się wydaje, że normalnie jest przeszczęśliwy, przeszczęśliwy, że ma nową rybkę i normalnie sobie, sobie normalnie pływa.
Ale rybko, czemu ty jesteś zielona i masz takie krzywe oczy?
Yy, ból, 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 rybka, rybka taka jest po prostu, ból, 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 rybki takie są, że mają krzywe oczy i są zielone.
Przypominasz mi kogoś?
Ból, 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 nie, ja, ból, ból, rybka chciałaby się pobawić, piłka, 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 możemy się pobawić, piłka, piłka, rybka, piłka, może tak, ból, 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 ból. O, zobaczcie, SmileSlow wziął piłkę swoją, SmileSlow kropka p l i rzuca mi ją! Zobaczcie, rzucił mi piłkę, a gdzie ta piłka jest? Czekajcie, zgubiłem tą piłkę. E, rybka zgu-, a tu jest piłka, <laughs> zobaczcie, piłka. Dobra, biorę piłkę, rybkę, dobra, i teraz rzucamy do SmileSlowa w tą stronę i puu!
Leci piłka, SmileSlow, bierz piłkę, ból, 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 ból. Ja normalnie bierz tą piłkę, gramy w piłkę, zobaczcie, jestem chyba najlepszą jego rybką. Normalnie gram z nim w piłkę rybką, normalnie, zobaczcie, teraz rzucam piłkę jeszcze raz, opa! Zobaczcie, normalnie pływam sobie, o, poczekajcie, ej, ja też chcę pograć. Ej, ej, uduszę się, nie mam powietrza, muszę wejść do wody, SmileSlow, pomóż, pomóż mi, oj, o, wrzucam je, wrzucam je, wrzucam je, wrzucam je, wrzucam je, o. Dobra, widzowie, ten eliksir jest naprawdę podziałał, bo jestem całkowicie rybką w stu procentach, normalnie zobaczcie, ja cię kręcę, normalnie muszę oddychać normalnie przy wodzie. Ej, co, on rzucił piłkę, ale rzucił piłkę, SmileSlow, ja cię kręcę, zobaczcie jak daleko w ogóle, gdzie ta piłka jest, aż normalnie wyleciała gdzieś. Czekajcie, zobaczymy, gdzie jest ta piłka. On gdzieś ją wyrzucił, dobra. Ale czekajcie, wezmę drugą. Dobra, masz SmileSlow piłeczkę. Dobra, opa! Zobaczcie, rzucamy sobie piłkę ze SmileSlowem, ale jest fajnie, dobra. Rybka, rybka chce się ten, zjeść, bo rybka jest głodna znów, rybka głodna, rybka chce coś zjeść innego.
Pewnie po takiej zabawie jesteś głodna, zaraz ci coś dam.
Tak, tak, ból, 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 ból. Rybka głodna, rybka głodna, ból, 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 ból. Co by dał mi rybkę? On mi znowu daje chleb, widzowie, ja cię kręcę, no czemu mi daje chleb znowu? Rybki ciągle jedzą chleb, on naprawdę tylko wziął i chlebem te, te ryby tuczył, masakra. No dobra, SmileSlow, słuchaj, oj, jakiś mi dał rybki? Rybka rybki je? Ej, widzowie, czy to jest normalne, że rybka rybki je? Ja cię kręcę, napiszcie mi w komentarzu, bo ja w sumie nie wiem, czy rybka rybki je. No ja nie mam pojęcia. Widzowie, co to taka rybka może jeszcze robić? Ja nie mam zielonego pojęcia. Ej, poczekajcie! Ej, co to mój chlebek jest? SmileSlow rzuca mi chlebek, a te... A, macie! Wypadł stąd, wypadł stąd! Nie ma wielkie kruki! Nie będziecie mi tutaj normalnie brać i jeść mojego chlebka! Na razie! A macie, a macie złe kruki! One wyżerają mi chleb i wyżerają wszystkie normalnie inne rzeczy. One pewnie zabierają też rybki! Na razie stąd! O nie, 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 nie! Nie mam jedzenia mojego chleba, a macie ryby, a macie! Znaczy ptaki, znaczy ptaki. Macie ptaki, a masz, tu następny. Idę po kolejne! Ja cię rozwalę! Rozwalę te ptaki, a masz, a masz! Ale czekajcie, bo ciężko jest, bo nie oddycham, ale dobra, rozwalę te ptaki, wszystkie, wszystkie te ptaki rozwalę. O, SmileSlow jest chyba w szoku, dobra, mniejsza. No rozwalam te ptaki, nie będziecie jeść mi tutaj tego wszystkiego, dobra, dobra. O, dobra, jestem w wodzie normalnie. E, SmileSlow jest w szoku. <laughs>
To ta ryba rozwaliła wszystkie złe wrony? Co jest grane?
No, ja jestem zwykłą rybką, zwykła rybka, tak, tak, zwykła rybka. Widzowie, on chyba coś podejrzewa, ja cię kręcę. Zwykłą rybką jestem, ja nic dziwnego nie robię, nic dziwnego nie robię.
Jakoś dziwnie się zachowuje ta rybka. Chodź, podpłyń do mnie, rybko.
Ja mam do ciebie podejść tą rybką, ale ja nie oddycham pod wodą, ból, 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 znaczy na, na powierzchni poddycham, ból, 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 ból. Widzisz?
Ciężko mi jest y, oddychać tutaj. Muszę wejść do wody z powrotem. O, widzisz, dobrze, dobrze, dobrze. Widzowie, on chyba coś podejrzewa, zaczyna sprawdzać jakieś rzeczy. Ból, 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 widzisz, ja jestem zwykła rybka, zwykła rybka. Co on robi? Czekajcie, co on robi? Postawił pianino, widzowie, ja się normalnie... Ja potrafię grać na pianinie, ja normalnie uwielbiam grać na pianinie. Zaraz, dobra, wychodzę, gram, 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 gram. Dun, dun. Dobra, gram, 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 gram sobie. Poczekajcie, nie, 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 muszę wracać do wody, muszę wracać do wody. E, tak, tak, tak.
To jest grane? Ona gra na fortepianie? Ale jak?
SmileSlow jest w szoku. E, ja, ja, ja nie, ja nie grałem, ja tak tylko udawałem, że gram. E, to ja jestem rybka, ból, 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 tak, tak. Widzowie, ja się muszę kryć, ja się muszę kryć, no bo ja cię kręcę, przecież ja jestem rybą, teraz gram rybę, a nie jakąś... Oj, czekajcie, co on ma w ręku? On ma kurczaka, widzowie, ja uwielbiam kurczaka, ja uwielbiam kurczaka, wy też lubicie kurczaka na obiad sobie zjeść? No pewnie też lubicie, ja cię kręcę, no nie mogę się oprzeć, dobra, zjem tego kurczaka. Mm, dobry kurczak, dobry kurczak, o nie. SmileSlow?
Ta ryba zjadła pieczonego kurczaka? Od kiedy ryby to jedzą?
Ja nie jestem w ogóle dziwną rybą, ja jestem normalną rybą, normalną rybą, ja jestem normalną rybą. Ja tak, tak, tak. Widzowie, on normalnie wymyśla coraz bardziej jakieś testy, testy, żeby sprawdzić, czy ja jestem normalną rybką. Ciekawe, co teraz wymyśli. Poczekajcie, on stawia biurko? Yy, on stawia biurko jakieś? O nie. O nie, ja, o nie, on stawia komputer, ja normalnie się nie oprę, bo ja uwielbiam grać w Minecrafta, widzowie, uwielbiam grać w Minecrafta, zobaczcie, on postawił komputer, żebym grać. Eee, dobra, widzowie, wychodzę, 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 idę sobie pograć, idę pograć, idę pograć, o dobra, widzowie, ja normalnie będę grał, będę grał, będę grał, będę grał. Eee, dobra, gram, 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 widzowie, gram, gram, gram w Minecrafta, gram w Minecrafta, bo ja lubię grać w Minecrafta, normalnie będę grał w Minecrafta, o nie. O, dobra, ja wracam do wody, ja nie grałem, ja nie grałem, ja nie grałem, ja nie grałem, nie grałem, nie, nie, nie.
To ta ryba gra w komputer?
Nie, tobie się wydaje, SmileSlow, ja nie, ból, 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 zobacz, ja robię ból, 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 ja to nie ja, to naprawdę, ból, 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 ból. Ja naprawdę, ja jestem prawdziwy, prawdziwą rybką jestem, naprawdę.
Chodź tu, rybko.
E, on chce, żebym wyszedł? E, no dobra, e, widzisz, ja ciężko mi oddychać, oddychać mi ciężko. Ej, co on robi, co on robi? Ej, co ty robisz, co ty? Aj, aj, on co, mnie wrzucił do lawy, aj, dobra, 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 zobaczcie, odmieniłem się. Eee, cześć, SmileSlow, poczekaj, muszę się zgasić, muszę się zgasić, co ja w ogóle robię? Eee, czekajcie, cześć, SmileSlow, eee, <laughs> tak, to ja byłem tą rybką, <laughs>
Niko, ale dlaczego zmieniłeś się w rybkę? O co chodzi?
No bo wiesz, SmileSlow, ty straciłeś swoją rybkę, musiałeś się z nią pożegnać i tak wpadłem na pomysł, żeby ci poprawić humor, to że zamienię się w rybkę i będę twoim najlepszym przyjacielem jako rybka.
A, chciałeś mi pomóc i mnie wesprzeć, bo moja rybka Odeszła.
Chciałem ci pomóc, tak cię wesprzeć po prostu tym, żeby ci nie było smutno i tyle.
Rozumiem, Niko, ale nigdy już tego nie rób.
Dobrze, SmileSlow, więcej tego nie zrobię. No, le- mam nadzieję, że poprawiłem ci jakoś humor. No, dobra, spędzaj resztę dnia. Y, Miło, miłego dnia ci życzę, SmileSlow, miłego dnia. Dobra, widzowie, no myślę, wydaje, że poprawiliśmy mu jakoś humor, przynajmniej na troszeczkę, żeby było mu lepiej. Widzowie, pamiętajcie, smileslow kropka p l, jeżeli wejdziecie sobie w menu i w zakładkę Majki, to tam jest taka koszulka, taka bluza i takie breloki, Majki i Niko. smileslow kropka p l, link macie w opisie. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Na razie, cześć!